Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem, lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Wiele czasu w ciągu dnia spędzamy w takim właśnie miejscu, gdzieś przy zlewie, zmywając, myjąc, porządkując, sprzątając. Dbamy o czystość, czystość swojego ciała, czystość naczyń, czystość pomieszczeń, mieszkania swojego. Troszczymy się, żeby wszystko było czyste, żeby był porządek. Czy tyle samo czasu i uwagi poświęcamy temu, żeby czyste było nasze serce, czyste było nasze wnętrze, nasza dusza? Pan Jezus na to dziś zwraca uwagę i mówi takie słowa: wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Spróbujmy usłyszeć to do siebie. Jezus nie chce nas jakoś obrażać, w nerwach coś mówić. Jezus nas kocha i chce zwrócić naszą uwagę na to, co jeszcze gdzieś wewnątrz jest nieczyste, a nie zwracamy na to uwagi. Jezus chce nam to dzisiaj pokazać. Jezus, który zna serce, zna nasze wnętrze, pokazuje nam, wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. O czym mówi Jezus, kiedy patrzy na mnie? O czym mówi Jezus do mnie? Niech każdy sam o sobie pomyśli. Może mamy jakieś wewnętrzne nieuporządkowanie, może jakieś myśli niedobre, jakieś zdenerwowanie, jakieś uczucia złe. Nie pokazujemy tego. Umiemy to jakoś trzymać w sobie wewnątrz, w głębi, ale to jest. Spróbujmy to dziś zauważyć, spróbujmy nad tym popracować, spróbujmy to na modlitwie oddać Panu Jezusowi i poprosić, żeby On pomógł nam oczyścić się od tego, uwolnić się od tego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.